Ła.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Chaos.
Witamy.
Co mają zrobić na początku?
Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę, komentarz i tyle.
+1.
+1, tak.
I tak jak widzicie tu, będziemy dzisiaj testować dwie herbatki Bungee.
Herbatki Bungee. Herbatki Bungee, test.
Zielona herbata i czarna herbata.
Dobrze, którą lecimy, którą pierwszą?
Więc
Ja bym testował czarną.
czarną?
Czarną.
No to czy pierwsza leci ta na taste'a.
<laughs> Pierwsza leci czarna herbatka Bungee.
I jest to smak Elden coś tam i Palma, Plum.
Otwórzmy to. Pokaż, gdzie to pisze smak. Tak.
Elden Flower.
<laughs> Elder Flower, Palma,
Patrz, jak to w ogóle ładnie wygląda. Bungee. Tu jest Mergani, Ginold i Bandura.
Bandura.
Nie wiem jak on, ja nie wiem jak on utrzymuje jego, ale dobra, nieważne. <laughs> No, otwieramy, tak?
Lecimy z herbatkami Bungee. Test.
Coś nie idzie. <laughs> Tutaj.
<laughs>
Piwko, piwko. Oj.
Piłka nie można.
Nie da się. O, mamy otwarte. Pachnie? Ej, ładnie pachnie.
Pachnie tak, znam ten zapach.
Powąchajcie. Pachniecie sobie. Powąchaj.
Naprawdę, znam ten zapach. Pachnie znajomo.
Powąchaj, ziomek. Powąchaliście? Powąchaliście? No to też to pierwszy.
3 po 3. 3 po 3. Ja pierwszy. Dobrze, zobaczmy. Czekajcie, nic nie widzę.
Jak?
Zobacz.
Dobre?
No git. To smakuje jak herbata po prostu zwykła. <laughs> Tylko że zimna.
Ej.
Zimna herbatka Bungee.
To jest dobre, powiem wam.
<laughs> Dobra, teraz leci zielona.
Dobra. Kto pierwszy to pije.
3 po 3. 3 po 3.
No, <laughs> znowu tak samo.
Widzicie, czemu się tak ciemno zrobiło?
Bo 5%.
Okej, dobrze, to nic nie szkodzi.
Zawsze będziemy w tych okularach.
Dobrze, teraz znowu testuję kolejną herbatkę Bungee. Tym razem zielona herbata Bungee. Lecimy.
Lecimy.
Dobrze.
Wąchajmy smak. Ej, to ładnie też pachnie. To pachnie jak Blueberry Tiger.
No.
Czekajcie. Też wy sobie powąchajcie. Powiecie, czy dobrze. Dajcie znaka.
Dajcie znaka, czy ładnie pachnie. Dobrze. A więc
Chłopcze, testuj.
spróbujmy. Spróbujmy tego chłopca. Okej.
Bungee się wysapało.
Herbatki bądź.
Wylało się. Co ty zrobiłeś?
Herbatki bądź.
Czekajcie szybko. Dobra. Mamy papier, trzeba opanować sytuację.
Czekaj, ja to może będę trzymał, bo... Dobra, jest dobrze, no już nie jest.
No nie jest.
No to chłopie, no nie wytrzysz tego, bo to będzie cały czas mokre już.
Chłopcze, chłopcze.
Chłopcze! Chłopcze!
Co ty jesz? Dobra, damy sobie to tutaj tako.
Która lepsza? Nie wiem.
A, i na ile oceniam tą pierwszą? Czekaj. Ja oceniam
Uważaj.
<laughs> tą herbatę oceniam 9 na 10. A ty?
Ja bym dał takie 8.
No dobra, czyli Kuba daje 8, ja daję 9. Teraz ja próbuję tą.
A bo ty się nie próbowałeś.
Mega słaby smak ma.
Nie no, mi właśnie bardziej smakuje niż ta czarna.
Ale że nic nie czuć.
Nie no.
Praktycznie.
No jak?
No ja nic nie czuję. Ledwo co czuć coś.
No, no nie no, mi smakuje. Ej, kurde, czekaj.
Znaczy, no jest dobre.
Klawiatura jeszcze jest zalana tutaj, Apex Pro.
Kurde. Mini TKL.
Klawiatura za 30 tysięcy zalana, nie wierzyć.
Ej, bo mi weszło do klawiszy.
Ja pier... Dobrze, ja tą herbatkę zieloną oceniam na 9 na 10, mi bardziej smakuje.
Ja to oceniam 8 na 10. Teraz która jest dla mnie lepsza.
No i super. <laughs> Dobrze mówię, że...
<laughs> Dobre. Patrzcie, ja tutaj mam szklankę.
Uważaj, uważaj.
Mam tu szklankę, może nie czystą, ale zobaczmy sobie smak, znaczy kolor.
No to nie lej tak dużo, jak nie jest czysta. Ja.
To jest taki żółty po prostu kolor.
Nie jest czysta szklanka, ty pijesz z brudnej szklanki.
O! Ała.
<laughs> To będzie czarny. A to też jest żółte.
Nie, taki sam kolor.
Okej.
Patrzcie, taki sam kolor. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie suba, dajcie lajka.
Dziękujemy wam za oglądanie.
A to był test napojów Bungee, herbatek Bungee.
Napojów Bungee. Herbatki Bungee.
Siema!
Siema.